Myślałem, że jestem ostrożny i przezorny, ale chyba jednak nie jestem. Zwykle sprawdzam nawet po kilka razy, czy zamknąłem drzwi, czy mam wszystkie dokumenty przy sobie i tak dalej. Ale dwa dni temu niestety spuściłem moją saszetkę z portfelem na chwilę z oczu i ktoś ją sobie zajumał. Na szczęście nie miałem w tej saszetce nic takiego bardzo wartościowego, a paszport i większość pieniędzy odłożyłem sobie specjalnie w domu na właśnie taki wypadek, więc jest ok. Ciekawsza część działa się później, kiedy poszedłem na największy komisariat policji tutaj na Teneryfie, żeby zgłosić kradzież i żeby mieć ten oficjalny papierek, że skradziono mi dokumenty. No i wchodzę na ten komisariat i ku mojemu zaskoczeniu ktoś do mnie zagadał po polsku. Była to rodzinka, którą też okradli. Przylecieli sobie na Teneryfę na wakacje, mieli pokój w hotelu i w nocy w hotelu właśnie ich okradli. Po prostu ktoś sobie wszedł. Hola. No i właśnie tutaj jest to fajne, że ludzie zagadują tak. Ta rodzinka spała sobie normalnie w pokoju, ktoś wszedł w nocy i ich okradł. Trochę też ich błąd, że nie zamknęli się na klucz, ale z drugiej strony kto by pomyślał, że cię w hotelu okradną. A oni mieli niestety tylko dowód osobisty i nie mają teraz jak wrócić do Polski. Najbliższa ambasada jest na drugiej wyspie, na Gran Canarii, tam będą mogli sobie wyrobić tymczasowy paszport. Mają bilet powrotny za trzy dni, więc ja nie wiem, jak oni to ogarną. Ale wracając do tego komisariatu, to mówię, że chciałem zgłosić sprawę, że mnie okradli, a gościu mi daje taką karteczkę z numerem telefonu, że mam sobie tam zadzwonić i jak będę miał numer sprawy, to proszę wrócić ponownie. No i to już mnie trochę zaskoczyło, bo co za różnica, czy powiem o tej kradzieży przez telefon, czy na miejscu. No ale powiedzieli, że inaczej tego się nie da zrobić i że muszę zadzwonić. No dobra, no to dzwonię. Dodzwoniłem się, gadam tam z gościem, mu tłumaczę, co się stało, podaję swoje dane i nagle się rozłączyło. Okazało się, że skończyły mi się środki na koncie w telefonie. Samolot. Boże. No to wracam na ten komisariat i mówię, że mi się środki na telefonie wykończyły, że nie mam pieniędzy, bo mi ukradli ten portfel i nie mam jak doładować konta, więc czy mógłbym po prostu zadzwonić od nich? No oni tak, tak się trochę zmieszali. No i jeden mówi, że no niestety, że nie mogą, bo codziennie się takie sytuacje zdarzają i oni nie mogą dawać swoich telefonów, żeby dzwonić. No to kurde, skoro zdarzają się takie sytuacje codziennie, to dlaczego jeszcze nic z tym nie zrobili? Masakra. Nie wiem, jak to działa w Polsce, bo nigdy nie miałem takiej sytuacji. Jedyne, co mi poradził ten policjant, to że mogę sobie pójść do barów, które są tam niedaleko i tam może ktoś mi pozwoli skorzystać z telefonu. No lol, fajnie policja pomaga.
<laughs> No ale no, nie miałem co zrobić, no to poszedłem poszukać w tych barach pomocy. No to idę do pierwszego baru i mówię, jaka jest sytuacja, że mnie okradli, że muszę zadzwonić na policję i czy mógłbym bardzo proszę skorzystać z telefonu. A babka tak na mnie patrzy, jakbym jej zarąbał psa. Mówi, nie, absolutnie, że nie można. Trochę mnie to zdziwiło, ale mówię, dobra, może miała jakiś gorszy dzień, to idę do drugiego baru. Patrzę, a tam już na stole jest telefon stacjonarny i jakiś gościu obok niego właśnie z obsługi. A to mówię, o fajnie, teraz powinno mi dopisać szczęście, bo ten telefon już jest jakby pod ręką, no to myślę, że już mi pozwoli, nie, skorzystać. No i podchodzę do niego, mówię znowu jakaś sytuacja, a on tak na mnie patrzy i że nie, że on nie może pozwolić, bo szefa nie ma i on nie może tak dawać ludziom sobie zadzwonić. O Boże, no i nic, no idę dalej, nie? Patrzę, jakiś punkt ksero. No i podbijam do tego punktu ksero i mówię znowu jaka jest sytuacja, że nie mam pieniędzy, że nie mam portfela i czy mógłbym zadzwonić. A gościu, jasne, nie ma problemu, ja ci zadzwonię, nawet na policję musisz zadzwonić, tak? To ja tam mogę po hiszpańsku pogadać. I dzwoni mi, nie? Wybiera ten numer, ja mu tam podałem. Dzwoni i mówi, a to tutaj możesz po angielsku gadać, to trzymaj, nie? Dał mi ten telefon, zgłosiłem całą sprawę, dostałem ten nieszczęsny numer. W sumie rozmawiałem z tą policją tam dziesięć minut przez telefon. A jeszcze muszę wam wtrącić, że ten numer na policję się zaczyna od dziewięćset dwa, to jest coś takiego jak w Polsce osiemset jeden. I za dziesięć minut wychodzi w przeliczeniu na polskie pięć złotych. Oddaję ten telefon temu pracownikowi Ksera. Mówię, dziękuję panu bardzo, uratował mnie pan, jest pan świetny. A on do mnie, a dziękuję, ale zaraz, zaraz, pan musi zapłacić. A ja mówię, no ale przecież mówiłem panu, że nie mam pieniędzy, że mi ukradli portfel i że proszę pana o pomoc. A on, aha. I tak się zmieszał trochę i mówi, dobra, to jak będziesz tutaj następnym razem, to, to zapłacisz, ok? A ja mówię, no dobra, dobra, tylko niech mi pan powie, ile mam sobie przygotować pieniędzy za to, nie? A on mówi, a no to bo tam jest jakoś sześć pięćdziesiąt za minutę, bo to jest ten specjalny numer na policję, czyli w sumie sześćdziesiąt pięć złotych. Czajcie to? Kosztował go ten telefon pięć złotych, a chciał ode mnie sześćdziesiąt pięć. To jest, kurczę, biznesmen, naprawdę. Jeszcze człowieka, który został okradziony, jeszcze chciał oszukać na sześćdziesiąt złotych. No masakra. Także podsumowując, po pierwsze, nie dajcie się okraść za granicą, a po drugie, jak już dacie się okraść, to nie dajcie się oszukać. <laughs> Także tego pana już na pewno więcej nie odwiedzę, a jeszcze się przejąłem, że kurczę, tyle wydał na mnie te piętnaście euro, że takie koszty poniesie przeze mnie.
A on chciał mnie tutaj ocyckać, no nieźle. Aha, jeszcze a propos cen, bo często mnie pytacie, jak to tutaj wygląda. I o ile wynajem mieszkań czy zakupy takie zwykłe w supermarkecie są zbliżone do polskich, tam może o dwadzieścia procent droższe, to niestety ceny za usługi są koszmarnie drogie, bo zgubiłem razem z tą saszetką niestety klucze do apartamentu i za wymianę zamka zapłaciłem sześćset pięćdziesiąt złotych. Ech. Słyszałem też, że na przykład wyrwanie zęba kosztuje... Czy mi się to nagrywa? Uff. Słyszałem też, że wyrwanie zęba kosztuje tysiąc pięćdziesiąt złotych. Internet kosztuje jakieś sto sześćdziesiąt złotych za dwadzieścia megabitów, jakoś tak. Czyli, nie wiem, z dwadzieścia czy dziesięć razy drożej niż w Polsce. No więc jeśli chodzi o usługi, to naprawdę jest tutaj źle. Dobra, dzięki serdeczne za obejrzenie. Mam nadzieję, że moja historyjka Wam się spodobała i wyciągniecie z niej wnioski. I co, do zobaczenia następnym razem. No musiałem to jeszcze dograć, bo jednak okazuje się, że nie wszyscy Hiszpanie są tacy źli. Wracam właśnie z zakupów i podszedł do mnie taki, no nie wiem, z dziewięcio-ośmioletni chłopczyk, żebym mu ściągnął puszkę napoju z półki wyżej. No i zdjąłem mu tą puszkę i on mi tak grzecznie podziękował, fajnie. Podchodzę do kasy, jest kolejka, a przede mną właśnie ten chłopczyk. I on się tak odwraca, patrzy na mnie i mówi do mnie, żebym stanął przed nim. Ja myślałem, że on chciał, żebym mu przypilnował kolejkę, bo z hiszpańskim też jestem na bakier. Tak patrzę, no tak stanąłem, a on się ustawił za mną, nie? Normalnie mnie puścił w kolejce. I ten, i to mnie tak ujęło. Oczywiście mu powiedziałem, <laughs> żeby się nie wygłupiał i żeby stawał normalnie przede mną. Ale kochane to jest, no. Wiem, że wielu z Was będzie mi zazdrościć, ale spełniam swoje marzenia i po prostu jadę do Las Vegas! A tutaj są idealne warunki do tego, żeby się wyciszyć, wyluzować, spowolnić i tak dalej.